Dzień dobry, witamy serdecznie. Witamy z Warszawy, najlepszej destynacji w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Jesteśmy właśnie pod najwyższym budynkiem w Warszawie.
Za nami mamy Pałac Kultury, taki trochę symbol Warszawy, a Warszawa wygrała w konkursie.
Warszawa wygrała konkurs na najlepszą europejską destynację roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i wygrała z takimi miastami jak Kopenhaga, Ateny, Praga i Wiedeń.
Wow. Nawet Wiedeń, także ten Pałac Kultury może być ciekawszy niż Hofburg. Co wy o tym myślicie?
W sumie zostało w konkursie oddanych sześćset osiemdziesiąt sześć tysięcy głosów i bardzo dużo.
Bardzo dużo, to dużo.
I brało udział sto siedemdziesiąt osiem państw. I z tego wszystkiego na samą Warszawę zagłosowało sto czterdzieści dwa tysiące osób i to jest rekordowa, rekordowy wynik. Nigdy wcześniej miasto zwycięskie nie uzyskało takiej, takiego wyniku.
To znaczy, że wiele osób zagłosowało więcej niż zwykle na Warszawę, a to znaczy, że
Że Warszawa miała bardzo dobrą promocję.
tak, mamy dobry P R i spodziewamy się nalotu turystów w te wakacje, w tym oto mieście.
Poza tym, że Warszawa jest najlepszą europejską destynacją dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to również została doceniona w czterech innych kategoriach. I już mówię, jakie to są kategorie.
Uwaga!
Stolica kultury, stolica dobrego smaku, stolica bezpieczeństwa, najlepsze miejsce na krótki wypad.
Tak. Owszem. A jakże? Zgodzę się.
I w związku z tym krótkim wypadem opowiemy wam, opowiemy wam o tym, jak Jurka kolega Austriak razem ze swoją żoną Niemką przyjechali do Polski na wakacje. Wcale nie krótki wypad, bo trzy tygodnie.
Trzytygodniowy wypad. Manfred jest operatorem. Pracuje w zawodzie długo, już prawie trzydzieści lat. Emerytura przed nim. Był w Polsce kilka razy, ale mimo wszystko zdecydował się raz jeszcze odwiedzić ten kraj. Z prostej przyczyny. Jego żona Niemka z pochodzenia stwierdziła, że czas odkryć najbliższe sąsiednie kraje, ponieważ one są bardzo ciekawe, a latanie w te wszystkie orientalne, dalekie egzotyczne kraje już ich znudziło. A więc jeżdżą, objechali całą Polskę.
Byli na południu Polski?
Krótka na północy i na zachodzie. A teraz krótka rozmowa z Manfredem.
A jeszcze powiedzmy, gdzie byli. Południe Kraków, Auschwitz,
Zwiedzili Kraków, zwiedzili Auschwitz, zwiedzili Warszawę, zwiedzili Łódź, zwiedzili Gdańsk, Toruń.
Łódź, Mazury.
Wszędzie bardzo im się podobało. A teraz krótka rozmowa z Manfredem, przeprowadzona przeze mnie.
To jest Manfred, mój kolega po fachu. Jest operatorem z Austrii, a konkretnie z Wiednia. W Polsce po jakim czasie?
Wie lang?
Po jakichś piętnastu latach.
Genau, wir sind in Warschau.
Jesteśmy w Warszawie.
Äh, schaut Warschau ein bisschen anders aus als vor fünfzehn Jahren?
Czy wygląda ona troszeczkę inaczej niż jeszcze piętnaście lat temu? Wygląda kompletnie inaczej.
Komplett anders schaut's aus. Ähm, nicht einmal mein altes Hotel wieder, ich habe es wiedererkannt, das war das früher, jetzt ist es Hotel.
Nawet nie rozpoznałem mojego hotelu, w którym mieszkałem ostatnim razem. To był Intercontinental. Teraz nazywa się Sofitel.
Das erste Mal in Warschau, ich war im Sofitel im Wohnwagen übernachtet.
Podczas mojej pierwszej podróży do Warszawy nocowałem w kamperze.
Das war neunzehnhundertneunundneunzig, glaube ich.
To był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok.
Und ja, es hat sich komplett verändert hier.
Od tamtego czasu
Es ist schon
Also
wszystko się tu zmieniło.
zweiunddreißig Jahre.
To już trzydzieści lat.
kurz nach der Revolution in Osteuropa.
Tak, to było zaraz po rewolucji w Europie Wschodniej.
Aber es ist so, auch Warschau hat sich komplett
Widzę duże zmiany, prawie tak duże jak w Warszawie również w innych miastach, takich jak Bukareszt w Rumunii, Bułgaria czy chociażby w Albanii.
Bulgarien, Albanien, alles mit Das eines muss man sagen, dass Warschau
Ale jedno trzeba przyznać, że Warszawa jako miasto ma wyjątkowo interesującą architekturę.
sehr, sehr, also eigentlich die interessanteste Struktur gemacht hat. Vor allem von der Architektur her.
Mhm. Welche Unterschiede siehst du zwischen Warschau zum Beispiel und Wien?
A jakie różnice widzisz pomiędzy Warszawą i Wiedniem?
Äh, die Architektur ist viel gewagter.
Po pierwsze, architektura jest dużo bardziej odważna i śmiała.
Hier stehen Dinge, also Häuser, die werden in Wien nie stehen werden.
Stoją u was budynki, które nigdy nie znalazłyby się w Wiedniu,
Das ist unmöglich. Äh, und ich finde auch die Szene und die, äh,
bo byłoby to niemożliwe. Macie również dużo smaku, fajnie zaprojektowane ulice, sklepy, lokale, przy tym bardzo przyjemne.
und auch die generell den Geschmack hier in der Gestaltung von Geschäften, Lokalen und ja. Also ich bin, bin angenehm überrascht nach all dieser langer Zeit.
Auch. Mhm.
Ja.
Wir sind jetzt in Elektronik äh, so ein Food Hall.
Jesteśmy teraz w elektrowni Powiśle, w hali z jedzeniem.
Du hast auch gesagt, dass in Wien so.
Powiedziałeś, że takich miejsc również nie ma w Wiedniu.
Ich habe nicht gesehen, also ab-, abgesehen so in Einkaufszentren gibt es nicht in dieser Form, in eine Halle gehst, wo
Tak, nie ma takich miejsc. Jedyne to centra handlowe w dziale gastronomicznym.
Mhm.
Ale nie są w takiej formie jak tu, że idziesz do hali z różnymi przysmakami.
verschiedenes Essen angeboten wird. Nie gesehen.
Tego u nas nie ma.
Und ich habe es übersehen, vielleicht, ich weiß es nicht.
Nigdy nie widziałem. Albo przeoczyłem. Mogło też tak być.
Ich kenne auch nicht solche
Nie, ja też nie widziałem. Chciałbym zapytać o Polaków. Masz troszkę kontaktów w Wiedniu, ale co myślisz o nas tutaj? Jest nas tutaj trochę więcej niż w Austrii.
Pole als in Österreich. Welche Leute sind das? Fühlst du dich wohl? Oder?
Czuję się tutaj bardzo dobrze. Ale chodzi ci o ludzi tutaj.
Mit, mit den Menschen hier in Polen, dass ich
Jestem zaskoczony, że wszyscy są tak przyjaźnie nastawieni. Przyjechaliśmy najpierw do Krakowa. Tam było naprawdę miło. Potem byliśmy w Auschwitz, no a potem do Łodzi. Wszędzie byliśmy pod wrażeniem sympatycznych i miłych ludzi. Nie było też problemu z porozumieniem się. Każdy zna angielski. A kiedy dostaniesz menu w restauracji po polsku, też każdy ci pomoże.
Wenn du keine Speisekarte auf Englisch bekommst, aber es kann dir jeder weiterhelfen auf Englisch.
A to jest bardzo ważne. Tak, jedzenie jest bardzo ważne. A więc Kraków, Łódź, teraz Warszawa. Dalej jedziemy na Mazury. Tam będziemy pięć dni. Później do Gdańska, a potem już zapomniałem.
Dann habe ich schon wieder vergessen, wo wir weiterreisen, weil wir sind doch Genau.
Toruń i Wrocław. A tak, z Wrocławia jedziemy z powrotem do Wiednia.
Okay, letzte Frage schon.
Ostatnie pytanie.
Diese Idee
Skąd pomysł na wakacje w Polsce? Dlaczego nie gdzieś indziej? Może przyjechałeś powspominać?
Geht, äh, es geht
Tak, powspominać też. Ale przede wszystkim dlatego, że za mało znamy Europę. Dlatego też moja żona wpadła na ten pomysł. Słyszeliśmy, że Mazury są piękne. Dlatego tam jedziemy. Polska to duży kraj z piękną historią i wieloma tradycjami. To był super pomysł przyjechać tutaj. Jest ciągle jeszcze tak, że jak powiesz komuś, jadę na trzy tygodnie na urlop do Polski, zapyta, co ty tam będziesz robił? Wtedy mówię, zobacz, jak Europa jest piękna. Coś tam zawsze można zrobić. Dokładnie. Jest parę miejsc i rzeczy do zwiedzenia. Przyjechaliście tutaj autem, prawda? Tak, przyjechaliśmy autem. To jest do zrobienia. Nie jest daleko. Niektórzy myślą, że Polska leży bardzo daleko. Jedziesz długą prostą i nagle jesteś w Polsce. A potem co godzina dwie, w naszym przypadku etapami, zatrzymujemy się, zwiedzamy. Zupełnie w porządku. No tak, dziękuję zatem. Proszę. Pozdrawiamy wszystkich naszych widzów od Manfreda. Wszystkiego dobrego.